Snapchat it, right?
Okay, I won't Snapchat it.
Mija, jak ci się podoba?
Harvey zwiedza nowy pokój. W sumie nie ma tu już nic, co by mógł jakby zniszczyć, bo wszystko jest poukładane na tyle, że mu pozwalamy tutaj sobie łazić. Znaczy ja mu pozwalam, bo nie ma Kacpra. Tam jest jego jedno z ulubionych miejsc, siedzi sobie między tym kwiatkiem. Tutaj zwiedza, łazi po toaletce i tutaj siedziała, teraz na stół wskoczył. Oczka jakie czyste w końcu, co? Misiek, mu naprawdę, nie możesz na balkon niestety. Mu wyczyścić oczy to jest naprawdę takie wyzwanie. Ale pokaż się, Harvey. Już pięknie. Jaki czyścioch. Piękny. Szał. Szał. Szaleństwo. Co? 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 <laughs> Ojoj. <laughs> Co ci za szybko? Co to było? Co się stało? I po co jest ten dywan tutaj ustawiony? Skoro co chwilę coś się zmienia. Tutaj ślady łap kota, na ziemi mokre, pomieszane ze żwirkiem, a serio godzinę temu chyba odkurzałam, ale o, najwyraźniej dokładnie. Co się tam dzieje? Co on ma w głowie w ogóle? On udaje teraz, że go nie ma i może myśli, że go nie widzę, bo krzyczę Harvey i nawet się nie rusza. <laughs> A w miarę reaguje na Harvey albo na chodź. <laughs> O, dzień dobry. Po co zabawki, jak ma dywan, nie? Dobra, koniec, bo ja zespamowałam story tym kotem i idę coś porobić konkretnego, a nie nagrywać kota.
Mam zaświadczenie. Wszyscy też mają swoje zaświadczenia. I idziemy głosować w Krakowie. Podejście numer 1. O!
Może wyjdzie.
Pies jak na razie.
Aż alpaka zgłupiała.
Kotki dwa, szaro-bure obydwa. Jeden duży, drugi mały, oba mi się spodobały.
Nie no, Bambi sobie na mnie patrzy, ale czuję, że jak spróbuję <laughs> podejść, to nic z tego nie będzie. Bambi, chodź. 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 O no, no. <laughs> So close. Bambi, chodź, ja siedzę i się... O. I one przyszły. Chodź, oj, oj, tak, tak. Bambi, chodź. Chodź, Bambi. No tak, no musicie mnie całować? Bambi. Bambi. Przyjrzyjcie się jej fryzurze. <laughs> Kozacka. Czesiek.
Szanowni Państwo, takiej sytuacji jeszcze nie było. Jak poinformowała nas firma Ipsos, na podstawie badania Exit Poll nie da się wskazać zwycięzcy tych wyborów. Na ten moment sondaż.
Dobra, dzisiaj jesteśmy znowu w naszej knajpce na kawce i robimy też małe zwiedzanie Konstancina, bo idziemy na tężnię solną. W ogóle, bo to jest miasto uzdrowiskowe i to są jakieś uzdrowiska i tak dalej. I wczoraj właśnie to znalazłyśmy, ale padał deszcz. Udało nam się tam pójść, bo ona jest na świeżym powietrzu na zewnątrz. A potem idziemy na basen solankowy. Widzicie, tutaj jest, tam są pokładane w ogóle jakieś gałązki. Tam się wchodzi i tam są te rozpylacze i tam są jakieś odwierty, zaraz wam to nagram. Ale fajnie to wygląda.